Scott Curtis Fandel urodził się 23 stycznia 1965 roku. Nie jest wiadomo zbyt wiele o jego biologicznym ojcu, ale gdy był bardzo młody, jego matka Margaret poślubiła Rogera Fandela. 5 lat później, 25 sierpnia 1970 roku, urodziła się Amy Lee Fandel. Rodzina mieszkała w Sterling na Alasce. Margaret była drobną, ładną kobietą o przyjaznym wyglądzie. Pracowała w restauracji w mieście Kenai jako kelnerka. Roger był jej przeciwieństwem. Swoim wyglądem i agresją wszystkich odstraszał. Był tęgi, brodaty, mówił niskim głosem. Przy pasie nosił nóż, a na głowie czapkę z logo Harley'a Davidsona. Uwielbiał motocykle. Gdy poznał Margaret, Scott miał wtedy 2 lata. Według Fandela chłopiec był uparty i ciekawy świata, szybko się uczył. Roger stał się wtedy dla niego wzorem do naśladowania i Scott chciał się do niego upodobnić. Rodzice nazywali go małym mądralą i cwaniakiem. Jednak małżeństwo Margaret i Rogera nie było szczęśliwe. Para praktycznie cały czas się kłóciła i w końcu się rozwiedli. W styczniu 1978 roku Roger przeprowadził się z Alaski do Arizony. Po jego wyprowadzce Margaret zaprosiła swoją siostrę, Kathy Schoenfelder, aby zamieszkała z nią i jej dziećmi. Kathy zgodziła się na tę propozycję. Obie kobiety często wieczorami razem wychodziły do pubów, czasem zabierając ze sobą dzieci. Przez swoje wyjścia miały w okolicy dość sporo znajomych, wielu z nich zapraszały także do domu, aby kontynuować rozmowy przy piwie. Margaret w tamtym czasie była w dość słabym stanie, bo nadużywała alkoholu oraz pracowała ponad swoje siły, ale potrzebowała pieniędzy, aby spłacać rachunki i móc wieczorami się zabawiać. 4 września 1978 roku Margaret z dziećmi i siostrą wybrali się pod wieczór do restauracji pubu Good Time Charlie's. Około 22 siostry odwiozły dzieci do domu i wróciły ponownie do pubu, aby dalej się bawić. W międzyczasie Scott i Amy poszli do domu państwa Luptons, którzy mieszkali po sąsiedzku. Mieli piątkę dzieci, z którymi Fandelowie chodzili do szkoły. Nie wiadomo dokładnie, o której Scott i Amy wrócili do domu, ale inny z sąsiadów zeznał, że o 23:45 widział palące się w ich domu światła. Wiadomo było, że jeśli światła były zapalone w całym domu, to dzieci były w nim same, ponieważ strasznie bały się ciemności.
5 września około 2 czy 3 nad ranem Margaret i Kathy wróciły do domu. Margaret trochę się zdziwiła, gdy zastała panujące w domu ciemności, ale stwierdziła, że dzieci siedzą u sąsiadów. W kuchni na kuchence gotowała się woda, a na blacie stała otwarta puszka pomidorów. Wyglądało na to, że dzieci robiły sobie kolację, ale w międzyczasie gdzieś wyszły. Około 8:30 rano Margaret wyszła do pracy, a Kathy tego dnia wstała około 12:00. Nie słyszała, aby Scott i Amy byli w domu, dlatego uznała, że zapewne zdążyli już pójść do szkoły. Margaret próbowała tego dnia zadzwonić do Amy, ale w szkole powiedziano jej, że jej córka jeszcze się nie pojawiła na zajęciach. Zaniepokojona Margaret chciała wyjść wtedy z pracy, ale szef się na to nie zgodził. Gdy po lekcjach do domu Fandelów zapukały dzieci Luptons i spytały, dlaczego Scotta i Amy nie było tego dnia w szkole, Kathy zrozumiała, że stało się coś złego. Od razu zadzwoniła na policję. Ich zaginięcie zostało zgłoszone dokładnie o 17:15. Dzieci nigdy nie zostały odnalezione. Scott miał wtedy 15 lat, a Amy 8. W tej sprawie jest kilka dziwnych rzeczy. Na przykład to, że gdy Margaret zobaczyła gotującą się wodę w kuchni i otwartą puszkę z jedzeniem, dlaczego stwierdziła, że jej dzieci w połowie robienia jedzenia wyszły do sąsiadów? Nikt normalny nie zostawiłby wody na ogniu i tak po prostu wyszedł. Podejrzane jest też to, że światła były zgaszone. Kto je zgasił? Dzieci, gdy wychodziły, czy ktoś inny? Według jednej teorii, gdy Margaret, Kathy i dzieci byli w pubie, to ktoś, kto siedział w pobliżu, usłyszał, jak kobiety rozmawiały o tym, że odstawią dzieci do domu i ponownie tu wrócą. Osoba ta mogła wyśledzić dom kobiety i wykorzystać okazję. Jednak ta teoria wydaje się dość słaba, ponieważ wszyscy twierdzą, że Scott był bardzo mądry i odpowiedzialny jak na swój wiek i nie poszedłby z kimś nieznajomym. Dlatego możliwe jest, że był to jeden ze znajomych Margaret, ktoś, kto już kiedyś w tym domu przebywał. Być może powiedział coś w stylu: coś się stało waszej mamie, musimy do niej jechać, albo poprosiła mnie, abym was do niej zabrał. Dzieci zapewne się przestraszyły, gdy to usłyszały, dlatego w biegu popędziły za nieznajomym, zostawiając jedzenie na kuchence. Możliwe jest też także, że ktoś przebywał tego wieczoru u sąsiadów rodziny Fandel i zorientował się, że dzieci są same w domu. Mógł na przykład zaatakować Scotta, celując w niego z broni i grożąc mu, że jeśli z nim nie pójdzie, to jego siostra zostanie zabita. Wiadome jest, że Scott był bardzo opiekuńczy wobec Amy, dlatego istnieje ogromna szansa, że zrobiłby wszystko, aby ją chronić.
Jeden z artykułów opisywał, że w pobliżu domu Fandelów tamtej nocy kręcił się czarny sedan. Jeździło nim dwóch mężczyzn, którzy zaznajomili się z Margaret. Ktoś widział, jak osoby w tym samochodzie jadą z dużą prędkością od domu Fandeli i gdy zorientowali się, że są śledzeni, zatrzymali się na poboczu, zgasili światła i dopiero po pewnym czasie zawrócili i ruszyli w przeciwnym kierunku. Było to dość podejrzane zachowanie, dlatego wierzy się, że w samochodzie mogli znajdować się Amy i Scott. Przesłuchano tych dwóch mężczyzn i zostali oczyszczeni z zarzutów, jednak nadal zostawali na liście podejrzanych. I tak głównym podejrzanym był Roger Fandel, ojciec dzieci. Jedna teoria mówi, że Roger ze znajomymi chciał porwać Amy, ale na drodze stanął im Scott, dlatego go postrzelono, a następnie jego ciało gdzieś schowano. Przed ich domem znaleziono łuski od naboi, jednak po jakimś czasie stwierdzono, że wyglądało to na upozorowane zabójstwo. Co się jednak w tej teorii nie zgadza, to to, że gdyby Scotta postrzelono, to raczej nie byłoby sensu zabierać jego ciała z domu, więc jest większa szansa na to, że podobnie jak Amy, po prostu został uprowadzony. Jednak ciężko jest się tu dopatrzeć jakiegokolwiek motywu. Zemsta na byłej żonie raczej nie jest wystarczającym powodem, aby porywać dwójkę dzieci. Poza tym, gdy Roger dowiedział się o zaginięciu dzieci, przyleciał na Alaskę, aby pomóc w ich poszukiwaniu. W latach 70. podróże na Alaskę kosztowały dość sporo i nie były częste, dlatego odrzuca się teorię, że Roger 4 września przyleciał, aby porwać dzieci. Skąd miałby wiedzieć, że akurat wtedy będą same w domu? Być może Scott sam skontaktował się w jakiś sposób z ojcem i poprosił go, aby ten zabrał jego i siostrę do siebie, ponieważ mama się nimi nie zajmuje. Jednak jest to dość dziwne, bo ktoś na pewno rozpoznałby dzieci. Nie mogłyby się ukrywać przez tyle lat bez bycia rozpoznanym przez kogokolwiek. W tamtym czasie na Alasce przebywało pełno kryminalistów i handlarzy narkotykami, dlatego jest wiele spekulacji, kto mógł tego dokonać. Jednak wracając do Rogera. Kilka osób, które na własną rękę zaangażowały się w śledztwo, pisały, że Roger i jego rodzina są naprawdę niebezpieczni, gdy dotarły do pewnych wątków i poszlak. Ojciec Amy zaczął im grozić. Wydaje się to podejrzane, ponieważ gdyby nie był zamieszany w zaginięcie dzieci, to nie próbowałby w taki sposób chronić pewnych danych. Niektóre strony internetowe, które opisywały tę sprawę, zostały usunięte, zapewne na skutek działania Rogera. Terry Schoenfelder, wujek Scotta i Amy, najbardziej podejrzewa ich ojca. Twierdzi, że mógł on zabrać dzieci, bo twierdził, że Margaret nie jest w stanie się nimi opiekować w swoim stanie. Na jednym forum, gdzie ludzie dzielili się teoriami, co mogło się w tej sprawie wydarzyć, napisał, że wierzy, że Amy nadal żyje i że jest cała i zdrowa, ale nie chce się odezwać, ponieważ najprawdopodobniej Scottowi coś się stało.
Kilka lat po porwaniu Kathy Nichols, dziewczyna, z którą w tamtym czasie spotykał się Roger, skontaktowała się z Terrym i zażądała od niego $5000 w zamian za informacje o losach Scotta i Amy. Zostało to sprawdzone przez policję i kobieta zapewne kłamała. Jednak Terry wierzy, że kobieta rzeczywiście może posiadać jakieś informacje. Istnieje też teoria, że to właśnie Margaret i Kathy są winne zaginięcia dzieci i że najprawdopodobniej sprzedały je do adopcji. Być może wróciły do pubu, aby wypić więcej alkoholu dla odwagi, a następnie pozbyły się dzieci. O tym, że na kuchence gotowała się wtedy woda, wiemy jedynie z relacji Margaret. Może było to ustawione, aby zmylić policję i aby wyglądało to na porwanie. Jednak czy matka naprawdę byłaby w stanie sprzedać swoje dzieci? Jeśli tak, to nigdy się do tego nie przyznała. Wielu ludzi zastanawia też to, dlaczego rano Margaret zadzwoniła do szkoły, aby dowiedzieć się, co się dzieje z Amy, a nie pytała w ogóle o Scotta. Gdy dowiedziała się, że Amy nie było w szkole, dlaczego nie zadzwoniła wtedy do Kathy, aby ta sprawdziła, czy dziewczynki nie ma w domu albo gdzieś w okolicy? Na forum znalazłam wpis jednej osoby, która zainteresowała się tą sprawą. Osoba ta znalazła konto Rogera, czyli ojca dzieci, na Facebooku. Większość rzeczy na jego tablicy było ustawionych jako prywatne, ale pod jego zdjęciem profilowym widniały dwa lajki, z czego jeden pochodził od osoby o imieniu Amy Johnson. Osoba z forum stwierdziła, że ta Amy wyglądała bardzo podobnie do zdjęć, które ukazywały, jak zaginiona dziewczynka wyglądałaby teraz. Nawet wiek się zgadzał, ponieważ kobieta ta ma aktualnie 51 lat, tyle samo, ile miałaby teraz Amy. Na dodatek, adres URL jej konta na Facebooku zawiera imiona amy.fandel.johnson. Możliwe, że jest to zaginiona Amy i chciała ukryć swoje nazwisko, aby zapomnieć o przeszłości. Ale może jest to zupełnie inna kobieta, kompletnie niezwiązana z tą sprawą. Po zainteresowaniu się jej kontem, kobieta postanowiła je usunąć i zniknęła z Facebooka bez śladu. Wszyscy twierdzą, że matka dzieci zmarła, jednakże Terry na Facebooku ma w znajomych kobietę o imieniu Margaret Pearson. Na jej tablicy można znaleźć posty na temat Scotta, na przykład publikowane w jego urodziny życzenia lub inne wpisy wyrażające tęsknotę za nim. Dziwne jest to, że posty dotyczą tylko Scotta, o Amy nie ma ani słowa. Większość ludzi potwierdza, że jest to rzeczywiście matka zaginionej dwójki. Scott dzisiaj miałby 56 lat, a Amy 51.
Jedyna rzecz, jaka jest pewna, to to, że jako dzieci byli bardzo zaniedbywani przez dorosłych, nie powinni być pozostawieni sami w domu bez żadnej opieki. W tej sprawie, jak widać, istnieje masa najróżniejszych teorii, jednak żadna z nich nie została potwierdzona. Po tylu latach ludzie nadal szukają odpowiedzi i ciągle wierzą, że odkryją, co tak naprawdę stało się 4 września 1978 roku. Mam nadzieję, że sprawa Was zaciekawiła. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Cześć.